Kałuża łez. Coraz to ciekawiejsze i ciekawiejsze, wykrzyknęła Alicja, tak zdumiona, że na chwilę całkiem zapomniała, jak się poprawnie mówi. Teraz się znów rozsuwam jak najdłuższy teleskop na świecie. Żegnam was, moje nóżki. Bo gdy spojrzała sobie w dół na stopy, oddaliły się już na taką odległość, że prawie znikły jej z oczu. O, moje biedne stópki! Kto was teraz ubierze w buty i pończochy, moje najmilsze? Bo na pewno nie ja. Będę o wiele za daleko, żeby się wami zajmować. Musicie same sobie radzić, jak umiecie, ale muszę być dla nich miła, pomyślała Alicja, bo może nie zechcą iść tam, gdzie ja chcę. Zaraz, zaraz już wiem. Zawsze na gwiazdkę będę im dawać nową parę bucików. I zajęła się w duchu obmyślaniem, jak to załatwić. Trzeba je będzie doręczyć przez posłańca, stwierdziła. Ależ to będzie zabawnie wyglądało, wysyłać prezenty dla własnych stóp. A jak dziwnie będzie się adresowało. Wielmożna pani, prawa stopa Alicji, dywanik przed kominkiem koło kraty, od kochającej Alicji. Ojejku, co ja za bzdury wygaduję.